Cześć, witam Was. Słuchajcie, znajdujemy się w hotelu Senza The Resort and Spa. Taki ładny ogród tutaj jest na pierwszym piętrze. My znajdujemy się na drugim piętrze. Tutaj pokoje o numerach 2001 wzwyż. My mamy tutaj pokój 2028 i teraz pokażę Wam, jak on wygląda. Jest to pokój trzyosobowy. Słuchajcie, standard pokoju jest naprawdę spoko. Nie ma tutaj nic do zarzucenia. Mamy dużo półek, lodóweczkę, gdzie znajduje się tam jakaś woda mineralna. Tutaj siedzisko dla damy. Jak widzicie, duże, duże lustro, telewizor z kanałami polskimi. Jest kłopot o tyle, że są trzy jakieś tam muzyczne kanały. No i takie łóżko małżeńskie oraz łóżko dla dziecka. Jest to pokój trzyosobowy, my jesteśmy w czwórkę i powiem Wam tak, chcieli mi tutaj dać jakąś dostawkę, ale zrezygnowałem z tego, bo powiedziałem, że no nie zagracę tego pokoju. Tutaj jakoś z młodszą córą sobie śpimy, dajemy radę. Także jest ok. Jak widzicie, wystrój jest w miarę nowoczesny. Pokoje sprzątane, no pani nas tutaj atakuje, powiem Wam, koło godziny 9 rano, gdzie jeszcze tam się gdzieś się zbieramy. Mówimy pani, że dobra, dobra, spoko, dzisiaj nie musisz tutaj sprzątać. Odpuszcza sobie, no ale generalnie gdzieś tam stara się codziennie sprzątać. Z tą wymianą ręczników jest różnie, ale no tutaj jeszcze różnie, ponieważ chyba raz tylko były wymieniane. Tutaj kibelek, no i prysznic tutaj mamy za szybą. No też styl dosyć nowoczesny. Nie ma w miarę się do czego tutaj grubszego przyczepić. Na wstępie dostajemy tutaj z hotelu jakieś szampony, płyny do kąpania, mydełka, czepki, jakieś tutaj waciki. O, jest suszarka. Oczywiście reszta kosmetyków jest nasza. Szafa dosyć duża. Kilka wieszaków jest. Jakieś miejsce na buty. I tutaj mamy jeszcze taką część z półeczkami. Na dole safe. W osobnym filmiku pokazywałem Wam, jak ten safe łatwo jest zaprogramować, tak żeby Turkom nie płacić 2 euro za dzień, ponieważ tu jest cała rozpiska, co ile kosztuje. A w ogóle nie do przyjęcia, bo chyba w poprzednim filmiku W poprzednim filmiku zapomniałem o tym powiedzieć, że zameldowanie odbywa się od godziny 14. Ci, którzy chcą zameldować się wcześniej, mogą wybrać widok pokoju za 10 euro za godzinę, otrzymać klucz do pokoju i zjeść śniadanie i lunch. Słuchajcie, jeżeli przyjedziecie tu o 8, 6, 7, nieważne, pokój, jak nie zapłacicie 10 eurasów za godzinę, nie dostaniecie pokoju. Nie dostaniecie opaski, co jest najgorsze, i musicie koczować w lobby do godziny 14. Także to moim zdaniem jest tragedia. Tu i tutaj, bo z tego biura jestem, nie informuję o czymś takim i obawiam się, że przy wykwaterowaniu będzie podobna sytuacja, ponieważ czytałem gdzieś tam opinię, że jak się człowiek idzie wykwaterować, to ściągają opaskę, no i później beret musi kombinować. My mamy lot o godzinie 2 rano, także zobaczymy, jak to będzie, może być ciekawie, ale damy radę, słuchajcie, damy radę. Także tutaj chciałem Wam jeszcze zaprezentować, no klima oczywiście automatyczna. Jeżeli otworzycie sobie tutaj balkon, klima wyłącza się. Tu ma taki jakiś czujniczek, MacGyver jakiś tu turecki to robił. Jest taki czujniczek. Jeżeli zamkniemy to, trzeba dobrze to zamknąć. Klima ponownie włączy się i chłodzi nam pokój. Także z chłodzeniem jest ok. No i tutaj taki balkonik. Akurat mamy tutaj widok na sąsiednie hotele. Eftalia Splash, Safira. No i tam dalej jakieś inne hotele. Tutaj można wieczorem posłuchać muzyczki i zobaczyć te animacje, które prezentują w Eftalii. Jakieś dwa stołeczki i stoliczek. No i tak to generalnie wygląda. No. Słuchajcie, co do pokoju, tutaj nie mam jakichś zastrzeżeń. Tak jak mówię, rozczarowałem się na początku tylko tym, że przyjechaliśmy w 4 osoby. Chcieli mi tutaj wstawić jakąś śmieszną dostawkę, ale powiedziałem, że tego nie potrzebuję. Styl w miarę nowoczesny. Hotel, powiem Wam, jak na 5 gwiazdek, troszkę słabo, że ten internet jest płatny, że za safe każą sobie płacić, za te godziny, które przyjeżdżamy wcześniej, każą sobie płacić. Zobaczymy, jak będzie z wykwaterowaniem. No tutaj jeszcze jakiś tam czajniczek, dostaliśmy kawę, słuchajcie, gratis na przyjazd. Tutaj sam cukier, jakaś herbata. Nie uzupełniają tej kawy. Jeżeli chcemy kawę, no to trzeba sobie zejść do jednej z wielu restauracji. Także z tym nie ma problemu.
No i co, pokrótce tak to wygląda. Moim zdaniem pokój na 5 gwiazdek jak najbardziej tak, ale hotel nie, nie, nie. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania kanału. Słuchajcie, jeżeli będziecie się wybierać do tego hotelu, a będziecie mieli jakieś pytania, piszcie. W miarę wolnego czasu postaram się na wszystko odpowiedzieć. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.